Proszę Państwa, jesteśmy na płycie boiska Ludowego Klubu Sportowego Wolania Woli Rzędzińskiej. Proszę zobaczyć na murawę, na najlepsze boisko. Ta trawa ma 20 lat, ja tu byłem 20 lat prezesem, zostawiłem po sobie piękne boisko, piękny budynek klubowy. Murawa ma 20 lat, ona była kiedyś, mogła się równać tylko z murawą na stadionie Wisły Kraków. Oczywiście trawa, budynek to nie jest to najlepsze, najbardziej cenne jest to, że trenuje około 150, 140 paru młodych chłopaków. Pierwsza drużyna gra 30 parę lat w czwartej lidze. Jesteśmy lepsi od takich tuzów jak Bocheński, Okocimski, Dąbrowa Tarnowska, gdzie są powiatowe miasta i nie dorobiły się takiej drużyny jak my, takich obiektów. My jesteśmy normalną wioską, tylko dobrze poukładaną. Cieszę się, że po mnie chłopaki, panowie, którzy rządzą Wolanią, przejęli to berło po mnie. Dobrze im idzie, cieszę się z tego powodu i jestem z tego powodu niezmiernie dumny. To jest moja chluba.